Cyberbezpieczeństwo to strategiczna dziedzina w dobie coraz bardziej zinformatyzowanego świata. Dane, które gromadzi wszechobecna technologia, wymagają specjalnej ochrony. Dlatego też Ministerstwo Obrony Narodowej chce szybko wykształcić specjalistów w tym zakresie.
Walka z zagrożeniami w cyberprzestrzeni nie jest już wyzwaniem przyszłości, ale teraźniejszości. I zapotrzebowanie na specjalistów w tej dziedzinie w armii będzie rosnąć z roku na rok. Specjaliści stwierdzili, że brakuje około siedem tysięcy fachowców w tej dziedzinie.
M O N podjął decyzję o tworzeniu fachowców już na poziomie szkół średnich. W całym kraju powstanie szesnaście klas o specjalnym profilu kształcenia. Jedyną w Wielkopolsce będzie ta w Pilskim Mechaniku.
Klasa będzie realizowała swój program, w naszym przypadku jest to technik informatyk, który będzie miał swoje przedmioty wynikające z ramowego programu nauczania i dodatkowo oprócz tych przedmiotów będą uczyli się właśnie w zakresie tej walki z cyberbezpieczeństwem. Będą to podstawy kryptografii, podstawy algorytmiki, będzie to zarządzanie informacją, zarządzanie danymi i przede wszystkim bezpieczeństwem.
Choć nabór ruszy dopiero w czerwcu, to zainteresowanie ofertą już jest spore. Klasa będzie mogła liczyć maksymalnie piętnastu uczniów, a nauka potrwa pięć lat. Za kształcenie przyszłych specjalistów do spraw cyberbezpieczeństwa odpowiedzialne będzie wojsko i eksperci między innymi z Regionalnego Centrum Informatyki w Bydgoszczy. Na cały program M O N przygotował prawie sześć milionów złotych. Pilska placówka między innymi na specjalistyczną pracownię otrzymała niecałe trzysta tysięcy złotych. Część tych środków to wkład własny powiatu.